Hej, hej moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście znowu Opera i kilka informacji na temat Warframe, bo wczoraj już mieliśmy okazję sobie postreamować na nowym patchu, czyli 24.4. Patchu, który wprowadził Hildryn oraz pewne usprawnienie, jeżeli chodzi o walkę wręcz. Nie jest to już ten Melee 2.0 czy coś w tym stylu, tylko to jest pierwsza faza zmian, które wejdą w niedługim czasie, jeżeli chodzi o Melee. I o tym sobie dzisiaj porozmawiamy. Ja was serdecznie zapraszam oczywiście do komentowania, jeżeli macie coś do powiedzenia, to czemuż by nie. I pamiętajcie, na sam koniec opowiem wam o konkursie, w którym rozdam 4 klucze do gry Breach. Jak je zdobyć? Zostańcie ze mną, a od razu się tego dowiecie. Warframe Operation Buried Depths. Powiem wam, że ja mam strasznie mieszane uczucia z live'a, na którym sobie wczoraj pograliśmy i z tego, jak to wszystko wyglądało. Została dodana nam po prostu nowa operacja. Operację jest w sumie bardzo łatwo wykonać, bo wystarczy wejść sobie na naszą nową, otwartą lokację, znaleźć orba, znaleźć pająki, które łażą za nim, załatwić te pająki, z nich wydropi chłodziwo, które musimy zanieść do miejsca, w którym ziemia się rozstępuje i bucha ogniem. Łatwo jest je znaleźć, bo bucha praktycznie pod samo sklepienie, pod sam sufit, więc tak naprawdę jeżeli macie jakiegoś Archwinga albo po prostu wejdziecie gdzieś wyżej, momentalnie je znajdziecie. Tych szczelin jest bardzo dużo, one respią się w waszej zawsze okolicy, także tutaj znajdziecie je na pewno. Kwestia jest tego, że wrzucamy kulant do tej szczeliny, czekamy, bronimy go, przeciwnicy się pojawiają, zabijamy. Za każdą taką szczelinę dostajemy jeden punkt. No i tak sobie zbieramy, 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 aż rzeczywiście coś z tego sensownego wypadnie, czyli tak naprawdę nic. <laughs> Okej, powiecie mi, że na końcu jest fajna broń, że jest ona fajną nagrodą, natomiast nie jest to aż tak duża zmiana, jeżeli chodzi o tą broń, żeby chcieć ją zdobyć, żeby się rzeczywiście o nią zabijać. Opticor Vandal po prostu nie jest, wydaje mi się, tego wart, ale jeżeli chcecie po prostu mieć wszystko w grze, no to bardzo łatwo jest to zdobyć. Na Orb Vallis też możecie zdobyć Hildryn, natomiast nam się nie udało jakby z samego takiego doświadczenia, czyli po wejściu patcha wejść od razu do gry i dowiedzieć się, jak ją wydropić, no tego nam się nie udało akurat dowiedzieć. Szczerze mówiąc, nawet nie mieliśmy ochoty, bo ci, którzy byli na streamie, to wiedzą, że zwyczajnie to było coś nietrafionego przez DE. Gra jest bardzo monotonna, bardzo wolna, ale wy sobie sami to stwierdźcie. Ja nie biorę udziału po prostu w tym evencie, bo jest zwyczajnie nie dla mnie. <laughs> Ale pomyślałem, że chcecie wiedzieć, co tam jeszcze wyszło w tym patchu, bo oprócz Hildryn i oprócz Opticora Vandal przyszło parę ciekawych rzeczy, oczywiście hełm do Hildryn, ale też Syandana, która wygląda powiedzmy całkiem fajnie, to jest taka korpusowa Syandana, ale też mamy korpusową deskorolkę, więc jeżeli czegoś w tym stylu używacie, jesteście zajarani korpusami, ich stylem bycia, ich technologią, to nie jest takie całkiem złe wyjście. Możecie sobie coś takiego zebrać, skompletować. Oczywiście jest nowy skin do Limbo i Limbo, powiem wam, no wygląda nieźle na tym nowym skinie, chociaż no troszkę nie tego się spodziewałem, bo za bardzo mi przypomina jakieś połączenie Trinity na tym chińskim skinie z tak naprawdę nie wiem czym. Ale zobaczymy. Kiedy już będę miał tego skina i trochę się nim pobawimy, to zobaczymy sobie, jak to wygląda. Ja was też zapraszam do obejrzenia sobie przynajmniej początku live'a, gdzie Mesę Prime udało nam się ładnie pomalować i wygląda ona naprawdę epicko, więc jakbyście chcieli zobaczyć albo się zastanawiali, jak pomalować swoją Mesę Prime, to może to będzie całkiem niezły dla was dodatek. Moi kochani, przy okazji tego też wyszła dwuręczna katana, Tatsu. Tatsu jest całkiem fajnym blade'em, ładnie wygląda i ma całkiem w porządku statystyki, ale umówmy się, statystyki nie mają znaczenia w momencie, kiedy mamy dwuręczną katanę, daj katanę, czy cokolwiek w tym stylu, co po prostu epicko wygląda. Ładne efekty cząsteczkowe, po prostu miecz, który trzeba mieć, żeby mieć kompletny wygląd swojego frame'a na 8 na 10 przynajmniej. To już samo to. Wciskamy losowe kolory ile tylko razy możemy, wybieramy tą katanę i mamy 8 na 10. <laughs> Na tej zasadzie. Usprawniona właśnie została ta walka wręcz. I ta walka wręcz, powiem wam, wygląda całkiem fajnie, bo jest bardzo intuicyjna i bardzo łatwo się z tego korzysta. Na jakiej zasadzie? Na takiej, że w momencie, kiedy jest, dajmy na to, wyekwipowaliśmy cały ekwipunek, wchodzimy do gry, lewy przycisk odpowiada za strzelanie, prawy za celowanie i to jest koniec. I nieważne gdzie, jak jesteśmy, lewy to strzelanie, prawy to jest celowanie. I kwestia jest tego, że w momencie, kiedy chcemy zaatakować wręcz, wystarczy, że po prostu zaczniemy atakować wręcz, nie? Nie musimy się przełączać na tą drugą, jakby pomiędzy główną i boczną bronią. Działa to na tej zasadzie, że po prostu wciskamy F i atakujemy wręcz. Jak nie wciśniemy lewego ani prawego przycisku, no to zostajemy w tym trybie walki wręcz. Więc jest to bardzo płynne, bardzo fajne, nie ma nawet pół sekundy zacięcia pomiędzy tymi dwoma akcjami, wyszło to epicko, przegenialnie. Jest bardzo intuicyjnie i kwestia jest też tego, że w momencie, kiedy jesteśmy w powietrzu, czyli wyskoczymy gdzieś tam bardzo wysoko, to tym razem zadając, w sumie atakując potężnym atakiem z góry, nie spadamy po prostu w dół, tylko możemy nakierować trochę kursorem i zawsze jest to pewne odejście o parę metrów od punktu, w którym się znajdujemy, to jest powiedzmy taki stożek, no bo nie możemy lecieć bez sensu przed siebie, bo już mieliśmy kiedyś coś takiego na samym początku Warframe. Ci, którzy pamiętają, jak potężne było Bo wtedy, czy Bo Prime w przechodzeniu misji jak najszybciej, no to tak by to wyglądało. Natomiast teraz to zostało poprawione, wygląda to świetnie.
I działa epicko. Nie ma bloku. Nie ma bloku, nie ma klawisza, w ogóle żadnego bloku, zapomnijcie o tym, jest po prostu szansa na blok, jak przeciwnik zacznie do was strzelać, no to zaczniecie blokować pociski. Prosta rzecz. Fajnie, że jest to zautomatyzowane, jeżeli będziecie w trybie walki wręcz, także pamiętajcie o tym, żeby wcisnąć sobie F, jeżeli chcecie odbijać pociski z jakiegoś powodu. Z jakiegoś <laughs> powodu. Koniec końców. I to jest chyba koniec pierwszej fazy tak naprawdę. Nie wyobrażam sobie. Tam poprawione zostały oczywiście animacje, no ale poprawione ze względu na to, że stare animacje nie miałyby sensu w pewnych sytuacjach. Ale kwestia jest jeszcze jedna i to też bardzo fajna, że poprawiono zasięg wszystkich ground slamów, czyli wszystkich uderzeń w ziemię z tej dużej wysokości, ich zasięg w momencie, kiedy opadniemy na ziemię, został poprawiony. I to się tyczy typów broni, a nie samych nazw, czyli nie samych konkretnych modeli, ale glaive'ów, ale sztyletów, podwójnych sztyletów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, tonów podwójnych mieczy i różnych takich rzeczy, czy pięści, nie? Zostały zasięgi zwiększone od 5 do nawet 8 metrów? No, chyba 8 metrów, o ile dobrze pamiętam. Trochę graficznie została poprawiona walka, więcej jest efektów cząsteczkowych, ładniej to wygląda, fajnie, że coś takiego jest. Channeling, akurat nie kojarzę, jak to jest na polski język, ale kojarzycie tą opcję, gdzie mogliśmy dodać trochę obrażeń do broni, wciskając na przykład lewy przycisk w momencie, kiedy walczyliśmy wręcz, nie? Jest to dalej, tylko że tym razem jest to jako alternatywny strzał, przycisk alternatywnego strzału w trybie melee. Powiem wam tak, dalej jakby nie widzę żadnej poprawy, nie są zmienione statystyki modów, które odpowiadałyby za przewodzenie. O, to tak się nazywało, za przewodzenie. Więc dalej nie widzę sensu budowania przewodzenia na broni. Może kiedyś to zostanie poprawione, mimo że to powinno być poprawione już 100 lat temu, no ale niestety dalej nie jest, więc jak się tylko to zmieni, może rzeczywiście będzie sens tego używać. Na razie nie martwcie się, nie pytajcie w komentarzach, czy jak budować pod przewodzenie i tak dalej, i tak dalej, bo nie warto, po prostu nie warto. Nie było warto, nie będzie warto i nie warto. Pojawiły się też nowe efekty różnego rodzaju, jeżeli się poruszamy, nie? Czyli na przykład przy Oberonie będzie to rosnąca trawka, jakieś tam cząsteczki krwi, czy przy Ember jakieś tam ogniste wybuchy, czy coś w tym stylu. Każdy z tych efektów będzie można wyekwipować na dowolny, o ile dobrze pamiętam, Warframe i działać to będzie na tej zasadzie, że zwyczajnie musimy to wydropić. Lista miejsc, z których możemy to wydropić, będzie dla nas dostępna w notatkach o patchu, więc tam możecie sobie zajrzeć, jeżeli chcecie więcej informacji, bo zostało też dodane na przykład 27 ranga do całości rozgrywki, bo oczywiście wchodzi więcej broni i tak dalej, więc Do 27 ranki teraz możemy dobić. Zostało dodane kilka innych ciekawych rzeczy, ale są to bardzo, bardzo, bardzo drobne jakieś tam quality of life zmiany na zasadzie, że poprawiono menu. W zasadzie poprawiono wygląd tego menu, które odpowiadało za opis Warframe'a, jego zdolności i tak dalej, i tak dalej. Poprawiono odwzorowanie, w zasadzie ekran wyboru i zarządzania arkanami. Mówię, to są takie drobnostki, które fajnie, że są, natomiast jakby ich nie było, to trudno, nie? To nikt by ich nie zauważył, ale są, trochę to poprawia rzeczywiście rozgrywkę, trochę mniej czasu tracimy na wszystkim. Natomiast gra dalej, tak jak mówię, to co powiedziałem na początku, jest taka jaka jest, jest ciężka, jest nieprzyjemna, jest dalej problem ze złączaniem się, z wychodzeniem hosta, to co było cały czas, jakieś tam spadki FPS-ów czy coś tam. To zostało niepoprawione, zamiecione pod dywan i raczej nigdy już nie zostanie poprawione, więc raczej tego się nie spodziewajcie, że to wyjdzie w jakimkolwiek patchu. I być może troszeczkę aż za mocno hejtuję, ale quest, który teraz wyszedł, jest tak niezachęcający do rozgrywki, że czekam tylko na jeszcze jedno takie zadanie. Mam nadzieję, że wkrótce coś takiego się pojawi. Jeszcze jedno takie zadanie, które jest mocno zhypowane, a które nic sobą nie wnosi, żebyśmy mogli w końcu zamieść Warframe pod dywan i nie wracać do tej pomyłki gamingowej więcej. A propos gamingu, jeżeli akurat tak jak ja stwierdziliście, że no ten patch, ten dodatek nie jest dla was i tak naprawdę gracie tylko w Warframe i ewentualnie w jeszcze jakąś gierkę, która też zaczyna wam się nudzić, no to może pora przejść na coś nowego i do tego właśnie was zapraszam. Mam do rozdania dla was specjalnie 4 klucze do Breach. Breach jest w tym momencie w Early Access i normalnie będzie kosztować tam około 40 zł plus, bo rzeczywiście jest kilka różnych paczek. Natomiast możecie sobie zainwestować w Breach, ale możecie też wygrać jeden z 4 kluczy do tej gry. Breach jest grą wieloosobową, to jest multiplayer, ale na zasadzie 4 versus 1. I oczywiście, że tych gier było kupę do tej pory, ale tu wygląda to trochę inaczej. Gramy albo jednym z poszukiwaczy przygód, których jest ogrom, bo tych klas i różnorodności skilli i w ogóle wszystkiego jest bardzo dużo, albo mistrzem gry, który przeprowadza graczy przez lochy. I to przeprowadza, można powiedzieć, jest bardzo zaokrąglonym określeniem, ze względu na to, że mistrz gry wysyła przeciwko nim wszystkie potwory, pułapki i różne tego typu trudności. I to on tak naprawdę kieruje krokami graczy, natomiast my jako gracze musimy przetrwać falę nadchodzących przeciwników, wytrwać, przeżyć i jeszcze wyciągnąć z tego jakieś nagrody. Także jeżeli chcielibyście czegoś takiego spróbować, napiszcie mi tylko w komentarzu, dlaczego chcielibyście otrzymać Breach.
W momencie, kiedy pojawi się w ogóle słowo w komentarzu Breach, ja będę wiedział, że wchodzicie do tego konkursu, więc nie zapomnijcie, żeby na samym starcie napisać: chciałbym dostać Breach, ponieważ... I wystarczy. Nie musicie się rozpisywać, nie musicie wydziwiać. Wystarczy, że napiszecie, dlaczego chcielibyście dostać Breach. Ja serdecznie Was zapraszam do tego, byście sobie zobaczyli tą grę, bo wygląda fajnie, a nie ma dużych wymagań, więc tak naprawdę każdy może sobie na nią pozwolić. I tak jak mówię, z 4 osobami też, które wygrają ten kluczyk ode mnie, zagram sobie z przyjemnością, więc na live'ie będziemy mieli okazję przez jakiś czas, czy nawet solowo na kanale nagram specjalnie gameplay z wami, więc będziecie mieli okazję się trochę wykazać. Czy ja jako mistrz gry, czy jako gracz, zobaczymy. Pamiętajcie, w komentarzach tylko napiszcie, dlaczego chcielibyście otrzymać Breach. W opisie tego filmu wrzucę wam link do trailera, do kanału tego breachowego konkretnie, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda i z czym to się je. Ja jeszcze nie mam nagranej operacji, ale tylko i wyłącznie dlatego, że czy wyszła wtedy akurat Anthem, a ja przy okazji czekam jeszcze na to, żeby poznać tych 4 zwycięzców, którzy wygrają ode mnie kluczyk i z którymi będę mógł zagrać i nagrać być może 3 odcinki lub więcej operacji. Ja was serdecznie zapraszam do wzięcia udziału w konkursie. Napiszcie mi też, co myślicie o tym nowym patchu, jeżeli chodzi o Warframe. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia już wkrótce. Hej, hej!